Siema, jestem Artman. W dzisiejszym odcinku przedstawię wam wszystkie zmiany nadchodzące 7 marca, czyli nowe patch notesy, darmowe skiny, nagrody, nowe eventy. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, celem na dzisiejszy odcinek jest 20 łapek w górę. Bardzo bym wam dziękował. Nie przedłużając, lecimy z odcinkiem. Pierwszą zmianą będzie naprawienie bugu związanego z brakiem możliwości zmiany ikony gracza z Lorda na podstawową. Nie zawsze się to zapisywało i trzeba było restartować grę. Przy okazji mogę wam powiedzieć, że update będzie ważył około 3 GB i głównie będzie zajmować się zmianą małych błędów albo naprawą po prostu błędów gry. I następnym takim błędem było pomieszanie listy znajomych z listą graczy, których zablokowaliśmy i po prostu gracze nie byli w stanie zapraszać swoich znajomych i też będzie to naprawione w najbliższym patchu. Następna zmiana jest bardzo potrzebna i przeze mnie wyczekiwana, ponieważ podczas budowy lub niszczenia terenu postacie potrafiły się bugować i czasami trzeba było po prostu poczekać, aż się zginie, bo nie można było się ruszyć i również to zostanie teraz naprawione. Przechodzimy teraz do nerfów postaci i pierwszym takim nerfem jest Human Torch, ponieważ jego umiejętność, którą nurkuje to jak w podłogę i robi wybuch, została znerfiona, ponieważ wcześniej jak tak zanurkowaliśmy, to nasi przeciwnicy zostali wrzucani w nasze wcześniej położone ogniste ściany. Teraz ta interakcja już nie będzie występować, będą oni po prostu odrzucani. I mówiąc już o ognistych ścianach, będą one zadawały tyle samo obrażeń, będą miały taki sam cooldown, jednak po naszej śmierci będą one od razu znikać, a wcześniej potrafiliśmy postawić ściany, przejąć cały punkt, ale umarliśmy, ściany cały czas pozostawały, jednak teraz postawimy ściany, zostaniemy pokonani, ściany znikają wraz z nami, więc jest to według mnie pozytywna i duża zmiana na plus. Kolejnym nerfem, a może bardziej naprawieniem postaci jest Punisher, ponieważ posiadał on buga związanego z jego ultem, że podczas posiadania słabego łącza z internetem, czyli pingu powyżej około 300, gdy używaliśmy jego ulta, to zamiast zwykłego ataku wszędzie latały nasze naprowadzające rakiety i zadawały bardzo duże obrażenia. Ja osobiście nie spotkałem się z żadną osobą wykorzystującą ten bug, a jeżeli wy spotkaliście się z taką osobą, to napiszcie w komentarzu, jakie to było uczucie, bo na pewno było to bardzo duże zaskoczenie. Kolejną postacią, która zostanie znerfiona, jest to Jeff, a bardziej team up z Luną Snow, ponieważ zadawał on obrażenia na zbyt dużym obszarze, niż deweloperzy to zamierzali, dlatego zostanie on zmniejszony, więc jeżeli nienawidzicie Jeffa, jest to update dla was. Następne zmiany dotyczą Lokiego. Jest to naprawienie kolejnych błędów związanych z tą właśnie postacią.
o których również nie wiedziałem. Pierwszym błędem jest naprawienie jego ulta, ponieważ kiedy używaliśmy ulta na przykład na Moon Knightie i zamienialiśmy się w niego, to cały HUD nam znikał, nie widzieliśmy żadnych cooldownów umiejętności naszego zdrowia ani naładowania ulta. Zostanie to naprawione z tym patchem. I następnym błędem było w momencie, jak użyjemy jego shifta, czyli postawimy tą lampę leczącą, która zapewni również nieśmiertelność, i postawimy takie dwie lampy w jednym miejscu, to czasami nie leczyły nas one w ogóle, a czasami nawet odejmowały nam HP. Kolejną małą, lecz kluczową zmianą dla graczy Heli jest naprawienie jej ulta, ponieważ czasami wysyłał on nas zbyt wysoko w górę, co mogło utrudniać rozgrywkę. Kolejna zmiana dotycząca postaci jest to naprawienie ulta Adama Warlocka, ponieważ jak wiecie, jeżeli ultujemy i animacja ulta zostanie nam przerwana, to zwraca nam 50% ulta i zostajemy właśnie na 50%. Jednak w przypadku, jeżeli Adam ultował nad na przykład jakąś przepaścią bądź wysokością i został pokonany, to jego ult został zerowany, jakby został kompletnie użyty i też zostanie to naprawione w tym patchu. Kolejne zmiany nadchodzące 7 marca jest to dodanie nowego trybu gry i nowego eventu. Jeszcze pamiętajcie, jeżeli nie skończyliście aktualnego eventu, to pospieszcie się, ponieważ dobiega on końca, a warto zdobyć te karty i również fajnego skina do Groota. Najnowszy event, właśnie 7 marca, będzie polegać na graniu w taką, ale można powiedzieć, grę planszową. Na to mi to wygląda, więc będzie to na pewno fajne i ciekawe, na jakiej zasadzie będzie to jeszcze do końca działać. Jak już mowa o nowym evencie, będzie on na pewno mega fajny i po prostu przyjemny do gry, ponieważ będzie on polegać na tym, że każdy z graczy będzie głosować, jaką postacią zagra reszta drużyny, czyli na przykład zagłosujemy na Kapitana Amerykę, to cała drużyna gra Kapitanem Ameryką, a przeciwna drużyna głosuje na swoją postać, jaką właśnie gra, jak było na trailerze. Będzie to na pewno mega fajne zagranie całą drużyną Jeffami, całą drużyną Hulkiem, więc na pewno zapowiada się mega fajny tryb. Szkoda tylko, że będzie on raczej okresowy, ponieważ wątpię, że zostanie on na stałe, dlatego warto będzie grać i po prostu wytestować jakieś fajne kombinacje. Kolejną świetną rzeczą, którą dostajemy w tym evencie, jest to darmowy skin do Black Widow. Pierwsze co nie poznałem, że to jest skin do tej właśnie postaci, ale według mnie jest całkiem spoko. Jak jest za darmo, to oczywiście, że jest fajny i nie zapomnijcie go odebrać. To wszystko, czego możecie się spodziewać w najbliższym patchu, czyli 6 marzec. Wszystkie eventy wychodzą 7 marca. Mam nadzieję, że wam pomogłem. Widzimy się na evencie. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subika i obejrzeć poprzednich odcinków. Siema!